My nie będziemy tu uprawiać żadnej teologii, nie będziemy tłumaczyć, kim jest Mesjasz, jaka jest symbolika poszczególnych gestów Jezusa, ale żeby doświadczyć Jezusa tak osobiście, jako ktoś, kto jest obecny przy Nim w tych wszystkich wydarzeniach.
Stąd tytuł Ostatni tydzień życia właśnie.
Ostatni tydzień życia.
Żeby to był ostatni tydzień życia Jezusa, bo jakby na to patrzymy na Wielki Tydzień, ale żeby to też był dla nas ostatni już taki tydzień życia, żeby po tym tygodniu tego towarzyszenia ten następny był inny, każdy następny był inny. Ja sobie pomyślałam o tym, że ten tydzień i te Ewangelie to są takie spotkania Jezusa, tam są relacje.
Spotkania.
W bardzo wielu spotkaniach się tam pokazuje. Ja jestem przekonana, że każdy z nas w różnych tych spotkaniach jest się w stanie odnaleźć. Trochę jesteśmy zaproszeni do tego, żeby w tych spotkaniach się z Nim spotkać.